Dzień dobry, szanowni państwo. W imieniu Koła Polska dwa tysiące pięćdziesiąt zapraszamy państwa na konferencję, na krótką konferencję poświęconą sprawom bezpieczeństwa naszej krytycznej infrastruktury, czyli Baltic Pipe. W konferencji wezmą udział pan Mirosław Suchoń, który pracuje w Komisji Obrony Narodowej, jak również pan poseł Paweł Zalewski, który pracuje w Komisji Spraw Zagranicznych. Natomiast y, nieobecny tutaj generał Mirosław Różański pomagał nam w przygotowaniu materiału i chcę mu z tego miejsca za to bardzo podziękować. Jeżeli chodzi o, y, jeżeli chodzi o y, ostatnie wydarzenia związane z prawdopodobnie celowym uszkodzeniem rurociągów Nord Stream jeden i Nord Stream dwa, rząd Norwegii wyraźnie ostrzegł, że może dojść również do podobnych wydarzeń czy podobnych ataków na Baltic Pipe. Z tego powodu, ponieważ jak wiemy, jest tam sześć odwiertów P G N I G, mamy tam pływającą platformę, jest również cały gazociąg. Zwracamy się z ogromną prośbą do pana prezydenta Andrzeja Dudy o zwołanie Rady Bezpieczeństwa Narodowego w tej sprawie i wyślemy do niego dzisiaj list podpisany przez Szymona Hołownię, w którym prosimy o to, żeby taka Rada Bezpieczeństwa została zwołana. Z tego powodu, że Baltic Pipe jest krytyczną infrastrukturą, na której rzeczywiście w tej chwili polega nasze bezpieczeństwo energetyczne i powinniśmy również jako opozycja mieć informacje na temat tego, w jaki sposób zostanie ona chroniona.
Ochrona tej infrastruktury krytycznej jest niezwykle ważna, żeby zapewnić odpo- odpowiedni poziom bezpieczeństwa naszym obywatelom. Żebyśmy mogli chronić tę infrastrukturę, potrzebujemy odpowiedniego potencjału sił zbrojnych, tych komponentów, które mogą zapewnić skuteczną ochronę tych instalacji. Z naszej strony pali się zielone światło do tego, aby te komponenty, które mogą służyć do ochrony polskich instalacji, do ochrony platform, do ochrony gazociągów, aby te komponenty sił zbrojnych były rozwijane. Oczekujemy, że one będą rozwijane nie tyle ilościowo, co jakościowo, bo ta jakość, którą wszyscy dobrze znamy, którą obserwujemy w wielu przypadkach, jakość działania, wysoka jakość działania naszych sił zbrojnych, tylko ta wysoka jakość może zapewnić skuteczną ochronę naszych instalacji, tych instalacji krytycznych, które służą zapewnieniu paliwa dla naszego państwa. Oczekujemy dzisiaj od ministra Błaszczaka, że ta pilna potrzeba rozbudowy tego potencjału będzie w sposób szczególny uwzględniana, że zostanie do tego zaangażowana Komisja Obrony i oczekujemy również, że środki przeznaczone na Ten komponent będą wydawane tak, aby osiągnąć przez nas wszystkich pożądaną jakość tego komponentu i możliwość reagowania w przypadkach krytycznych, tam gdzie ta reakcja będzie niezbędna. Oczekujemy również nawiązania bardzo bliskich relacji, pogłębionych relacji w tej sprawie z naszymi sojusznikami. To jest coś, co jest podstawą naszego bezpieczeństwa, co dzisiaj jest racją stanu Rzeczpospolitej.
Szanowni Państwo, sabotaż, który miał prawdopodobnie miejsce na, wobec rurociągów Nord Stream jeden, Nord Stream dwa, ujawnił skalę zaniedbań polskiego państwa, jeżeli chodzi o ochronę infrastruktury krytycznej. PiS miał siedem lat na to, aby wzmocnić ten bardzo istotny rodzaj zarządzania kryzysowego i nic w tej sprawie nie zrobił. Ustawa, która zakładała wzmocnienie Rządowego Centrum Bezpieczeństwa, jak również innych instytucji, które zajmują się zgodnie z ustawą z dwa tysiące siódmego roku zarządzaniem kryzysowym, ochroną infrastruktury krytycznej, została wycofana. Dzisiaj rząd pracuje nad ustawą o ochronie ludności cywilnej, która tak naprawdę likwiduje mechanizm ochrony infrastruktury krytycznej, przenosi instytucje, które do tej pory tym się zajmowały, jak Rządowe Centrum Bezpieczeństwa, do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, które nie ma żadnych kompetencji, jeżeli chodzi o ochronę infrastruktury krytycznej. I dzisiaj widzimy wyraźnie, że Polska w obliczu zaogniającej się sytuacji na wschodzie i konfliktu, który wywołała Rosja, wojny, którą wywołała Rosja, tak naprawdę, jeżeli chodzi o ochronę infrastruktury krytycznej, jest bezbronna. I te propozycje rządowe, które najprawdopodobniej zostaną przedstawione Sejmowi już wkrótce, czynią Polskę całkowicie w tej kwestii bezzębną. Dlatego dzisiaj wyślemy interpelację do prezesa Rady Ministrów z pytaniami, dlaczego, skąd się wzięło to gigantyczne zaniedbanie. Dzisiaj widać bardzo, jak to zaniedbanie grozi interesom państwa, jak PiS bardzo zaniedbał ważny interes państwa. Kto będzie zajmował się ochroną infrastruktury krytycznej na terenie kraju, ale także kto będzie zajmował się tymi europejskimi komponentami infrastruktury krytycznej, którymi przecież jest port L N G w Terminal L N G w Świnoujściu, ale także przecież Baltic Pipe. I wreszcie, kto będzie zajmował się, kto będzie odpowiedzialny za ochronę polskiej części Baltic Pipe? Jak będzie wyglądała współpraca w tej sprawie z Danią, ze Szwecją? To jest zupełnie nowa tego typu infrastruktura. My do tej pory nie budowaliśmy infrastruktury, która przekraczałaby polskie granice. I polski rząd musi odpowiedzieć, w jaki sposób, współpracując z partnerami ważnymi w tym kontekście, będzie chronił polską infrastrukturę. Reasumując, PiS miał siedem lat, aby stworzyć, poprawić czy dostosować do współczesnych warunków system ochrony infrastruktury krytycznej. Zamiast tego w ustawie o ochronie ludności ten system całkowicie demontuje.
Jeszcze raz zwracamy się z apelem do pana prezydenta Andrzeja Dudy o dialog wokół bezpieczeństwa energetycznego Polski i wokół tego, jak ochronimy Baltic Pipe i jak ochronimy urządzenia znajdujące się i infrastrukturę znajdującą się na norweskim szelfie kontynentalnym. Dlatego też taki wniosek dzisiaj złożymy do Kancelarii Prezydenta. Mamy nadzieję, że w takich sprawach, w których chodzi o bezpieczeństwo Polski, o bezpieczeństwo energetyczne nas wszystkich, będziemy em, mogli usiąść do stołu i normalnie rozmawiać. Na to liczymy. Dziękuję bardzo.
Jeżeli nie ma pytań.
Do kogo przede wszystkim powinniśmy kierować tę prośbę o ochronę infrastruktury krytycznej w obecnej sytuacji? Bo pan y, wspomniał o Danii, o Szwecji. Oczywiście. Natomiast z tego, co na przykład napisał pan europoseł Sikorski, wynika, że trzeba dziękować Amerykanom, więc może jednak do nich przede wszystkim powinniśmy uderzyć albo do pana Bena Hodgesa, generała, z prośbą, żeby Amerykanie, którzy zostali wezwani do tablicy w ten czy inny sposób przez pana Sikorskiego, zajęli
No i
Po pierwsze, po pierwsze powinniśmy stworzyć skuteczny system ochrony infrastruktury krytycznej i PiS zmarnował siedem lat.
stanowisko w tej sprawie.
I to jest wielkie oskarżenie pod adresem rządu PiSu. To naprawdę są poważne sprawy. Po drugie, rząd powinien w kwestiach tych elementów infrastruktury, które leżą poza granicami Polski, ale także dotyczą NATO i Unii Europejskiej, współpracować z tymi instytucjami i określić mechanizmy ochrony Baltic Pipe we współpracy, w moim przekonaniu, z NATO, które ma odpowiednie instytucje czy instrumenty. Przecież do NATO należy Dania i Nowym członkiem NATO jest, jest Szwecja, ale powtarzam raz jeszcze, istotne jest to, aby te instytucje polskiego państwa, które do tej pory współpracowały i z NATO, i z Unią Europejską, takie jak Rządowe Centrum Bezpieczeństwa, bo one miało, one miało i ma do tej pory jeszcze, bo nie zostało zlikwidowane, chwała Bogu, kompetencje do tego, aby współpracować właśnie z NATO i z Unią Europejską, żeby te instytucje były wzmocnione, a nie zlikwidowane.
Tutaj należy pamiętać, że oczywiście ta współpraca międzynarodowa jest niezwykle ważna, natomiast naszym zadaniem tutaj w Polsce jest odpowiednia rozbudowa potencjału wojskowego i tutaj powinniśmy kłaść nacisk na ten potencjał jakościowy, bo oczywiście ilość być może gdzieś na świecie ma znaczenie, natomiast dzisiaj w sytuacji potrzeby ochrony tego typu instalacji muszą być specjalne, dedykowane jednostki, które posiadają odpowiednie kompetencje. Muszą być szkolone, muszą w odpowiednich warunkach brać udział w różnego rodzaju operacjach, również z sojusznikami. Więc ta rozbudowa i nasze zielone światło dla ministra Błaszczaka jest szansą na to, żeby te siedem lat zaniedbań w miarę sprawnie, w miarę szybko, zwłaszcza po przyjęciu tej ostatniej ustawy, dało szansę na odbudowanie tego potencjału, tak żebyśmy byli jako państwo również w stanie w porozumieniu z sojusznikami chronić tę infrastrukturę. Jakość.
Dlatego też nie możemy powiedzieć, że mamy własne pomysły na działania sojusznicze. Nie jesteśmy Jarosławem Kaczyńskim, żeby decydować za NATO. Uważamy, że oczywiście takie rozmowy w ramach sojuszu powinny, powinny być i to powinny być wspólne działania, ale dziś tutaj chcielibyśmy prosić o to, żeby wszyscy, żebyśmy wszyscy mogli usłyszeć, jakie polska strona ma wnioski do tych rozmów, tak? Z, z jakimi inicjatywami wystąpimy, żeby chronić tę infrastrukturę krytyczną, żeby Polacy byli naprawdę zabezpieczeni. No bo przecież na Baltic Pipe to rząd mówi, w, w bardzo wielu wywiadach to się pojawia, że to jest infrastruktura, co do której, która zabezpieczy nas na zimę. No to, to, są, to jest podstawowe bezpieczeństwo energetyczne Polaków. Musimy mieć tutaj pewność, że, że rząd ma jakieś pomysły na ten temat i po to y, chcielibyśmy usiąść spokojnie z panem prezydentem na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego i o tych pomysłach od pana premiera usłyszeć.
Jeżeli Państwo jeszcze pozwolą a propos tej ustawy o ochronie ludności, teraz konsultowanej przecież i krytykowanej przez wielu, kontestowanej, czy Państwo uważają, że należy już teraz jak najszybciej wprowadzić do projektu tej ustawy takie poprawki, które zagwarantują, że instytucje, które do tej pory odpowiadały za bezpieczeństwo również infrastruktury krytycznej, nadal będą za to odpowiadały we współpracy być może z innymi jakimiś bardziej kompleksowymi?
Tak, dlatego że e, przesunięcie tych kompetencji do M S W I A, do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, które nie ma żadnej kompetencji, powtarzam raz jeszcze, nie ma żadnych ludzi, e, którzy tym poprzednio by się zajmowali, e, e, tak naprawdę wprowadzi chaos e, i Nie rozwiąże żadnego problemu. To, co jest istotne, to zaczerpnięcie przecież także z ustawy, którą rząd wcześniej proponował, która nie zakładała zlikwidowania tych instytucji, które się tym zajmują, przeniesienia ich do M S W I A, ale ich wzmocnienie. No to jest rzecz absolutnie kluczowa. Dzisiaj nie można demolować systemu, jak chce tego minister Wąsik, bo on stoi przecież za tym, on roi plany wielkiego M S W I A, który byłoby jakąś wszechpotężną strukturą z nowymi służbami. Mówi się tam o służbie dyżuru państwa. No naprawdę Polska nie potrzebuje nowych służb, Polska potrzebuje wzmocnienia dotychczasowych służb, czy służbie dyżurnej państwa. Istotne jest to, aby nie wywracać wszystkiego do góry, nog- do góry nogami z powodu ambicji jednego czy kilku polityków, ale aby wzmocnić te instytucje, które rzeczywiście, i my to też mówiliśmy, wzmocnienia potrzebują, bo czasy się zmieniły od dwa tysiące siódmego roku. Mamy do czynienia z nowymi zagrożeniami i do tych zagrożeń trzeba dostosować te instytucje, które obecnie funkcjonują.
My nie będziemy też bezpieczni jako społeczeństwo, dopóki sami tego bezpieczeństwa nie będziemy sobie potrafili zapewnić. Ja przypominam, że od, od czasu wprowadzenia ustawy o obronie ojczyzny my w tej chwili nie mamy de facto obrony cywilnej, tak? I to jest taka podstawa moim zdaniem budowania bezpieczeństwa.
Schronów nie mamy.
Schrony, rzeczywiście toczą się prace podobno, ale te prace się toczą już ponad pół roku, ponieważ w tej chwili nie wiadomo, kto te schrony ma liczyć, kto dbać o tę infrastrukturę. I to nie jest tylko kwestia tego, czy Polacy będą umieli strzelać, ale czy będą na przykład podatni na dezinformację, która w tej chwili miesza ludziom w głowach, tak? Czy my jako społeczeństwo będziemy mogli odróżnić prawdę od fałszu, czy będziemy podatni na rosyjską manipulację. O tym wszystkim się w tej chwili nie mówi. A ta ustawa, o której, która trafi do Sejmu na następnym posiedzeniu, oprócz niekonstytucyjnych zapisów, wygląda po prostu jak taka przepychanka kompetencyjna, tak? Jak próba wyrwania na, następnego kawałka tortu i spowodowania kolejnego chaosu. Więc na pewno będziemy wnosić do tej ustawy poprawki, ale też jakby negujemy sens jej istnienia.
Dziękujemy bardzo
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
serdecznie.